Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Besiege. Jakiś czas temu gra pojawiła się w końcu w pełnej wersji zarówno na Steamie, jak i na Gogu. A dzisiaj sprawdzimy poszczególne mapy z warsztatu Steam, które moim zdaniem wydają się naprawdę ciekawe. Mm.
Somebody.
Może zaczniemy od oblężenia Helmowego Jaru. Myślę, że przydałby się tutaj jakiś potężny trebusz, więc skorzystamy z warsztatu Steam i na przykład, o, ten możemy sobie wziąć. Patrzcie, jaki majestatyczny. O, dobra, oni tam już sami zrobili wyrwę w murze. Bardzo dobrze. Do przodu moje Uruk-hai. Lewo, prawo. O nie, to nie tak miało być. Panowie, wierzę, że poradzicie sobie sami. Niestety nie wyszło, więc podjedźmy trochę bliżej. O nie, coś tam się stało. Halo, kto mi tam przyblokował? Gościu, co ty tam robisz, co? Ej, on mi ukradł koło. Jaki ty... Co to za zdrajca w ogóle? Mamy zdrajcę w naszych szeregach, proszę się go pozbyć. Sprawdźmy może pierwszą z pięciu misji przygotowanych przez pewnego autora. Co ciekawe, jest e, trójka, a potem od razu jest piątka. Gdzie jest quest numer cztery, drogi twórca tych map? Okej, i tutaj mamy dosyć ciekawe plansze, gdyż my wybieramy postać i jakby nią sterujemy. O, proszę bardzo, mamy tutaj takiego jakby e, hack and slasha, można powiedzieć. Wziąłem oczywiście łucznika, żeby było najłatwiej, bo jestem nubkiem, ale jejku, co ty tam, gościu, tak latasz po tej podłodze? O nie, tutaj są łucznicy. Uwaga, uciekł. O nie, dostałem prosto w głowę. Niedobrze, gdzie tamten odleciał? Dobra, brama rozwalona. Rozumiem, że mam tutaj iść. Na końcu, z tego co rozumiem, tej planszy jest jakiś boss, którego musimy pokonać. Więc zmierzamy w... O, coś tam wybuchło. No, no to tak też można załatwiać przeciwników. Chociaż ja nie jestem przekonany, czy... O właśnie, ten gościu jednak żyje. Ha, jak mnie oszukał. No, cwaniaczku, dawaj. Teraz zobaczymy, jaki jesteś dobry. No i przegrałeś. Okej, podchodzimy pod jakąś wioskę. Wow, gdzie ty żeś wyleciał w powietrze? To był znak ostrzegawczy z jego strony. On tam oznajmia im innym, że ja już idę. <laughs> Ten jak poleciał dopiero. Witam piękne kurczaki. Ojej, ja nie chciałem tego zrobić. Żeby nie było, moi drodzy, ja tylko się poruszam tą postacią. Widzę w końcu bossa. No dobrze, zabijmy jego obstawę. I teraz, drogi, piękny kolego. Ojejku, ale ty masz wielki topór. E, ciekawe, ile strzał potrzeba, żeby cię zabić, co? W ogóle, czy mi się wydaje... Czy ty mi zadajesz obrażenia? Przecież to jest z kilometr ode mnie stoisz i ty mnie trafiasz tym wielkim toporem, tak? Niby jak to działa, kolego? I to jest oszukiwanie moim zdaniem. No dobra, może trochę się odsuniemy, czy coś w tym stylu, chociaż jak będziemy za daleko, to też... O nie! Ej, <laughs> on się poddał, nasz gościu. Chyba przegraliśmy, nie. Wierzę, że tym razem się uda. Ostrożnie, lud... O nie, o nie, ten pocisk mi spadł. Dobra. No, o, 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 dobra. To było zamierzone, moi drodzy. Tak to miało wyglądać, ok?
No nie, jeden łucznik tu został i nie jestem w stanie przez to ukończyć poziomu, bo moi żołnierze raczej tam nie wbiją się na te mury. Przed nami quest numer dwa, gdzie z tego co rozumiem tutaj też będziemy mieli jakąś postać do wyboru. Późniejsze misje są już inne, ale sprawdzimy jeszcze to. Tym razem będziemy grać jako rycerz, który rozwala drzwi i widzi oblężenie jakieś wielkie tutaj i ogólnie jest ogłuszony z tego co widzę. Proszę zostawić tego wieśniaka. No i zabili. Dobra, poprzewracam was w takim razie. Dalej jestem ogłuszony. Powinienem coś z tym zrobić, ale nie wiem za bardzo co. A dzień dobry kolego, zostaw mojego łucznika w spokoju. Powiedzia- no, powiedziałem. Nie podchodź nigdy więcej do moich łuczników. Dobra, przechodzimy dalej. Ta plansza się nie kończy. Ja nie wiem, czy tu będą jakieś pułapki. O, tam widzę wrogów. Wow, co mnie ogłuszyło niby? A dzień dobry, co tu się dzieje? Łucznicy strzelają, bardzo dobrze. Rozumiem, że to jest jakiś... O, to jest najazd wikingów na jakąś biedną wioskę, tak? Ja go tu przewróci. Wow, dostałem prosto w pysk. Patrzcie, jakie skoczki tutaj. Wow, czy wy... Czy wy umieracie od skakania? Rozumiem, że nie potraficie skakać, to jest za trudne dla was. Tu się jakaś brama rozwaliła, widzę plażę. O nie, zdesantowali się, wikingowie zdesantowali się na plaży. No to do bo... Halo kolego, do pracy. Dobra, wbijamy się we wroga, uwaga. O nie, trochę jest was tutaj za dużo. Wow, kto to jeszcze toporami rzuca? Ej, czy ty robisz to, co myślę, że robisz? Nie wiem, czy ci przeszkadzać, czy nie, ale myślę, że raczej powinieneś nie odwracać się do mnie plecami, kolego. Wow. No i leż tutaj pod tą bramą. Zostało tylko wejść tutaj na ten port i tam, o, tam jest boss i on rzuca toporami. No nieźle, ale na szczęście nie we mnie. Ale ładny statek tutaj nawet jest zrobiony. Dobra, wbijamy się w tę obstawę. Boże, za dużo was tutaj jest, to trzeba na, na spokojnie zrobić. Panie bossie, tak sobie myślę teraz, w poprzedniej misji był dokładnie ten sam gościu, ale nie widziałem tych toporów, może one były niewidzialne, to się pewnie zbugowało. Była ta animacja rzutu, ale nie rzucał. A ten boss jest upierdliwy. Dobra, gościu, naprawdę spadaj z tymi toporami. O nie. Czy wy potraficie chodzić po wodzie? Czy mi się tylko wydaje, co? Uwaga, wstają. No chodzą po... Dobra, ten jeden nie potrafi chodzić po wodzie, a jednak potrafi. Mamy tutaj walkę na śmierć i życie. Albo ja, <laughs> albo ten boss, który wbija mi topór prosto w głowę. Ktoś z nas musi to wygrać. O, udało się, nawet jakieś osiągnięcie zdobyliśmy. Skoro trebusze nie dają rady, to może wykorzystamy jakieś balisty. Na przykład te tutaj. A dzień dobry, przyjechałem do Helmowego Jaru z balistą. No w sumie były balisty, prawda? Isengard posiadał. Uwaga, będziemy celować. Wow, wow, wow. Hej! Co? To nie ja! Kto mi rozwalił moją balistę? Dobra, ja jestem gotowy, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy również. Piękny wybuch, tylko że chyba się to nie... A nie, dobra, zaczyna się rozwalać ten mur. Jeden gościu tam przeżył, naprawdę. A moja balista ma tylko jeden strzał, więc już niestety przegraliśmy w tym momencie. Quest numer trzy ma naprawdę ładną mapkę. I z tego, co rozumiem, ale niewiele rozumiem, to tutaj chyba po prostu będzie jakaś bitwa. Rekrutujemy jednostki i patrzymy na bitwę. Okej, udało się zrekrutować rycerza. Patrzcie, jak tam sobie biegnie słodko. Dobra, o, i wyszedł przeciwnik i oni się będą bić. Czyli to jest taki Może nie Tower Defense, ale gry tego typu. Okej, mamy bitwę pod naszą bazą, z tego co rozumiem. Nie wiem, jakie są warunki zwycięstwa albo porażki i e, nie wiem, e, jak pieniądze dostajemy, ale jakimś cudem dostajemy pieniądze, za nie rekrutujemy jednostki. O nie, my tam wieśniaka mieliśmy w środku. Jak zrobił wyrwę w murze i ucieka. Coś czuję, że jak przegra ten wieśniak, w sensie zostanie pokonany, to my przegrywamy i pewnie w drużynie przeciwnej też jest taki wieśniak, którego trzeba zabić. Ojejku. Patrzcie, jak ucieka. Dzielny wieśniak, on chce nam pomóc to zwyciężyć. Dawaj gościu, też ra... No i nie dał rady. I wybuchło wszystko. I tak, napis porażka. Okej, czyli ten wieśniak nie może zginąć. Dobra, ogarniam. Leci dzielny rycerz, który nam to ugra, ja wam mówię. Jeszcze nikt mu nie przeszkadza. O, tam coś wyszło. Ale nie. Ominął przeciwnika i wbił się prosto tam do bazy wroga, gdzie jest ten wieśniak. Dawaj, atakuj go. No dawaj, panie, no, panie rycerzu, no. Miał pan piękną szansę na zwycięstwo, takie y, raszowanko. Dobra, może ten łucznik da radę. Dawaj, raszuj. Wow, udało się, wygraliśmy. No naprawdę, ten łucznik tam nam to ugrał. Brawo. Wierzę, że ta maszyna da radę zniszczyć cały ten mur, moi drodzy. Uwaga. Naprawdę? Okej, tutaj mamy piękną machinę. Wymienimy e, te zwykłe kulki na jakieś bomby i będzie od razu lepiej, prawda? Dobra, podjeżdżamy pod mury. Uwaga, uwaga. Ja może powinienem dać tym żołnierzom tak walczyć do samego końca, ale obstawię, że oni nie są w stanie wejść na te mury. Dobra, celuję. Cel pal! No niekoniecznie tak to miało wyglądać. Quest numer pięć. Um, nie za bardzo rozumiem, o co tutaj chodzi, ale ładne to. U, uwaga, <gasps> tu się podnosi do góry, okej. Tam w ogóle mamy jakieś kontrolki. Tak, to są jak te takie gierki, nie? W tych y, parkach rozrywki. Dobra, czyli musimy po prostu y, celować tymi balami w, w te wieśniaki. Czyli to jest, można powiedzieć, taka mini gierka. Okej, ogarniam już wszystkie klawisze i teraz co, pany? O, dostał jeden. Okej, czyli to jest po prostu taka mini gierka, nic tu raczej sensownego się nie będzie działo, ale no, trzeba przyznać, że ja nie mam zielonego pojęcia, jak gościu to robi, a A robi to naprawdę świetnie, te wszystkie poziomy. Ojej, to już koniec, halo. Czy ja wygrałem, czy nie? Skoro trebusze i balisty nie dają rady, weźmy sobie czołgi. Na przykład ten. No nie, nie mieści się. Dobra, mamy inny czołg. Uwaga, strzelamy. I to tyle, naprawdę. Nic więcej nie zrobisz? O, mogę polać ich wodą. No, myjcie się, brudasy, super. Uwaga, przebijemy się przez główną bramę. O ile tam w ogóle wjedziemy. Dawaj, panie czołgu. Dobra, mierzymy w tę bramę. Uwaga, dawaj działo. I... Piękny strzał. Ty, czołgu, będziesz naszą ostatnią szansą na zwycięstwo. Naprawdę jesteś wspaniały. Albo ty, albo nikt. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? Jezu, ile F P S-ów? Ja go nawet nie ruszyłem.